Tu są kolejne działki wolne, te większe. Tu jest granica. Ta po prawej stronie ma siedemset dwadzieścia metrów, niecałe, a ta po lewej ma sześćset, tutaj sześćset pięćdziesiąt, coś takiego. Tutaj jest studnia do tych działek. O, tu jest studnia. E, skrzynki z prądem będą w te wakacje stawiane. A tam ktoś sobie wierci, widzę studnię. I tak to wygląda. To są te większe. A zaraz pokażę te działki mniejsze. Są tam wyżej. Przed tą przyczepą zaraz będę. Podjadę to. Pokażę. Jesteśmy teraz wyżej na wzniesieniu. Tam na wprost widać jezioro Wicko. Jest dosyć ładny widok tutaj. I ta pierwsza działka, która jest wystawiona w internecie, czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry, to ona jest tutaj, po tej stronie. Od tego ogrodzenia aż do skrzynki. I kolejna działka obok tej, która jest wolna, ma czterysta chyba czterdzieści cztery metry. To jest tutaj od tej skrzynki. Tutaj od tej skrzynki. Tam do końca i tutaj jakieś dwadzieścia metrów. I w bok. I tak wygląda tutaj. No, teraz pokażę okolice. Jeszcze jakie są wolne działki. Tu jesteśmy już na wzniesieniu. Tam jest jezioro Wicko, tutaj jest droga gminna, dojazdowa. <clears throat> Teraz pokażę działkę czterysta siedemdziesiąt dwa metry z prądem, ogrodzoną już. Jest jedyna ogrodzona działka, która jest jeszcze wolna na sprzedaż.
To jest ta z szarym, z szarymi słupkami tutaj. Zaraz pokażę. To jest ta tutaj. No zarośnięta trawą, to wiadomo, trzeba skosić trawę. I ona ma czterysta siedemdziesiąt dwa metry. I jest wolna. Tutaj jest brama wjazdowa w tym miejscu. Skrzynka po prawej. No i tak wygląda. Jeszcze pokażę jedną przy drodze asfaltowej wolną. O, tutaj jest jedyna wolna działka zaraz przy drodze asfaltowej, ta po prawej. Ona ma czterysta osiemdziesiąt siedem metrów. Ona ma tu skrzynkę z prądem i studnię głębinową trzydzieści metrów. To jest, to jest ta działka tutaj. Wjazd prosto z drogi asfaltowej. No tutaj są drzewa, które odgradzają. No i ona jest tutaj na wprost. Także zapraszam do kontaktu sześć dziewięć sześć siedemset dwadzieścia siedemset dziesięć. Dziękuję.